Panie rzeczniku, Norwegia chce sprzedawać, Niemcy chcą sprzedawać szczepionki, bo nikt ich tam nie chce używać, więc
No to kupmy te szczepionki, dlatego żeby...
No ale jak je kupić, jak one są niesprawdzone raz, a dwa, nawet jeśli je kupimy, to nadal nie będzie, nie będą brały odpowiedzialności.
Skąd wiem, pan, wiadomości panów są po pierwsze fałszywe, po drugie są nieodpowiedzialne, że je rozpowszechniacie przy tak, tak oglądalnym programie.
Dobrze. Powtarzamy za premierem, powtarzamy za premierem, to premier też mówi o tym właśnie,
premier polskiego rządu.
Mam nadzieję, że premier nie wie, co mówi, bo się myli.
polskiego rządu. Panie, panie rzeczniku, my pana chcieliśmy zapytać, czy pan zna panią Agatę, Agatę Tyszkiewicz?
A pani Agata Tyszkiewicz jest jednym z doradców Zespołu Komunikacji Społecznej u mnie i dzisiaj przyszła wyjaśniać, że kiedyś gdzieś pracowała dla koncernów farmaceutycznych. Powiedziałem, że mnie to w ogóle nie interesuje, dlatego że pani Agata Tyszkiewicz nie jest osobą, z którą na ten temat rozmawiałem czy rozmawiam.
A dlaczego